Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Oto słowo Pańskie. Zły duch nie może słuchać Słowa Bożego. On wtedy zaczyna protestować. Drze się. Bo Słowo Boże, ono go obnaża, ono ujawnia prawdę. Słowo Boże komunikuje miłość, a zły duch nie może kochać. Słowo Boże wzywa do pokory, a zły duch nie może być pokorny. I dlatego zaczyna krzyczeć. Jak będziecie głosić Słowo Boże, to zły duch też będzie na was krzyczał. Szykujcie się. Każdy, kto chce głosić Słowo Boże, czy to czynem, bo zobaczcie, święty Paweł tutaj mówi też o czynach. O tym, że my mamy wspierać jedni drugich, umacniać jedni drugich. On pisze tak: dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich. Budować jeden drugiego to też głosić Słowo Boże. I zły duch będzie na to wszystko protestował. On ci będzie mówił, po co marnujesz czas, po co robisz dla kogoś coś za darmo, co ty z tego masz, co ty tam bezinteresownie, jak ty tak bezinteresownie możesz pomagać. Chodzisz do jakiejś, nie wiem, staruszki, tam pomagasz, a czy ona ci zapisze mieszkanie? Nie zapisze ci. To po co tam jej pomagasz? No dużo czasu marnujesz. To jest zły duch.
No ty jesteś frajer, że tam, nie wiem, kogoś podwozisz, a dał ci za to 10 zł. No nie dał ci, no to ty głupi jesteś. To jest zły duch. To zły duch protestuje przeciwko dobru, przeciwko miłości, przeciwko braterstwu. A dlaczego ty masz pierwszy wyciągać rękę? Dlaczego ty masz przepraszać? To ona jest głupia, to ona zawiniła. Niech ona ciebie przeprosi. Ty szanuj siebie, ty miej swój honor. To jest zły duch, który protestuje, który się burzy, który krzyczy, który próbuje sprawić, żeby ten Duch Boży w tobie zamilknął. Zobaczcie, co Chrystus robi. Mówi: milcz. Nie pozwala demonowi mówić. I ty też. Nie pozwalaj demonowi mówić. Demon w twoim sercu na przykład krzyczy, że jesteś do niczego. Że jesteś stary, że jesteś brzydki, że jesteś, nie wiem, gruby, że jesteś taki, siaki, owaki. Nie pozwalaj demonowi mówić.